Dzień dobry, witam. Witam wszystkich. Mamy godzinę 9:02, zaczynamy więc dzisiejsze rynkowe espresso oraz poranny morning meeting. Witam z tej strony Adam Kurecki. Proszę Państwa, zacznijmy jak zwykle od danych makroekonomicznych, które w dniu dzisiejszym się pojawią, które już się pojawiły i które w mojej ocenie mogą mieć dosyć istotny wpływ na wydarzenia na rynku. Przede wszystkim zwróciłbym uwagę na dane, które już się ukazały, bo dziś mieliśmy decyzję Banku Australii, czyli RBA, odnośnie stóp procentowych. Przypomnę, stopy procentowe w Australii były na poziomie 0,35 punkta procentowego, czyli na bardzo, bardzo niskim poziomie.
Analitycy uważali, taki konsensus był, że RBA podniesie stopy procentowe z 0,35 na 0,6. Tym niemniej Bank Australii zaskoczył, podniósł o całe 50 punktów bazowych do 0,85. O czym zaraz powiem, jak na to zareagował dolar australijski. O godzinie 8 mieliśmy zamówienia z przemysłu w Niemczech za kwiecień. Dane troszeczkę już historyczne, tym niemniej warto zwrócić na nie uwagę, ponieważ dane były bardzo słabe. Zamówienia w przemyśle miesiąc do miesiąca spadły aż o 2,7% przy oczekiwaniach 0,4 plus 0,4, natomiast rok do roku spadły o minus 6,2. Widać więc, że gospodarka, przemysł niemiecki hamuje. Z danych, które mogą jeszcze wpłynąć w kolejnych godzinach, a które mogą mieć wpływ, to zwróciłbym uwagę na w zasadzie tylko na handel zagraniczny z USA o 14:30. Nie są to absolutnie dane pierwszorzędne, ale możemy zwrócić uwagę, czy deficyt dalej będzie się utrzymywał na tak wysokim poziomie. On oczywiście będzie dalej wysoki, ale zobaczymy, czy będzie zgodny z oczekiwaniami, które są na poziomie minus 89 miliardów 500 milionów dolarów. 22:40 będziemy mieli tygodniową zmianę zapasów paliw według API. Tam oczekuje się spadku o 1 800 000 baryłek. Z danych okołorynkowych w ramach takiego przypomnienia w dniu wczorajszym mieliśmy późnym wieczorem ogłoszenie wyników głosowania w sprawie wotum zaufania dla premiera Wielkiej Brytanii Borysa Johnsona i tu nie było niespodzianek. Boris Johnson jako premier, bo to było wotum zaufania dla niego jako premiera, nie dla całego rządu, po, nazwijmy to, aferach po Partygate, tak, czyli po tych jego, nazwijmy to, wybrykach, które były w okresie pandemii na Downing Street. Tym niemniej, zgodnie z przewidywaniami, wotum zaufania uzyskał premier Boris Johnson i może być spokojny o swój los jako premiera w kolejnych tygodniach i miesiącach.
Przejdźmy teraz do wykresów. Zacznijmy od dolara australijskiego, o którym wspomniałem na początku. Po tym, gdy Bank Australii podniósł stopy procentowe bardziej niż rynek oczekiwał. Najpierw przejdźmy może do wykresów może takiego najkrótszego, nawet pięciominutowego. Ja takiego wykresu zwykle nie pokazuję, ale to jest dosyć ciekawe, co tu się stało i warto na to zwrócić uwagę. Proszę spojrzeć, tu rynek się przygotowywał lekko rosnąc na pięciominutówkach przez już w ostatniej godzinie przed publikacją. Podniesienie stóp jest wystrzał z 0,7180 na 0,7240, po czym realizacja zysków i zniesienie w całości tego wzrostu. Dlaczego doszło do realizacji zysków? Już Państwu mówię. Ano dlatego, że ten kurs po prostu zbliżył się tu do dość silnej strefy oporu, po pierwsze 0,7230 i po drugie już też był tu blisko 0,7250 i wydaje się, że po prostu ceny, no, ten popyt nie był w stanie wynieść na nowe maksima, bo to by oznaczało sforsowanie kluczowych oporów, a to, że nie miało, dolar australijski nie miał już siły, popyt nie miał siły wynieść, to też wynika chyba po części też z tego, że w zasadzie od miesiąca, czyli mniej więcej od 12-13 maja dolar australijski systematycznie rósł z poziomu 0,6840 na 0,73, 400-450 pipsów. Teraz jesteśmy tuż poniżej średniej 55 na dziennym, poniżej 200 na dziennym i poniżej takiej linii szyi potencjalnego odwróconego RGR-a. I tu po prostu zabrakło siły, plus wykupienie krótkoterminowe, wykupienie rynku sprawiło, że ceny odeszły. Tym niemniej w mojej ocenie nie przekreśla to absolutnie szans na to, że dolar australijski w tej chwili pomimo tej wzrostu stóp procentowych będzie się osłabiał. Nie, to jest forma realizacji zysków, to była dobra okazja do realizacji zysków przez inwestorów, ale myślę, że w średnim terminie, jeżeli nie dojdzie tylko tu do jakiegoś dramatycznego umocnienia dolara amerykańskiego, to z tej fałki, która nam się tu rysuje na dolarze australijskim, może wyjść coś dobrego dla kupujących, czyli możemy podejść w okolice najpierw 0,7560, a docelowo nawet w okolice 0,80, czyli szczytów tu w trakcie pandemicznych, nazwijmy to tak, bo to był luty 2021. Tu, tak jak wspomniałem, potencjalne prawe ramię odwróconego RGR-a. Także podsumowując, Wzrostu procentowych bardziej niż rynek oczekiwał i tu wydaje się, że to może w średnim terminie działać pozytywnie, natomiast w krótkim terminie zostało wykorzystane do sprzedaży. Tym niemniej, jeżeli korekta by się pogłębiła, raczej bym był skłonny do tego, żeby gdzieś tam próbować podbierać tego dolara australijskiego. I jeszcze jeden wykres związany z tymi wydarzeniami okołorynkowymi, czyli GBP USD, wczorajsze głosowanie nad wotum zaufania dla Borysa Johnsona nie wpłynęło na rynek, nie wpłynęło w żaden sposób na rynek, tym niemniej warto zwrócić uwagę, że dziś rano funt jeszcze oddawał dość mocno i teraz zbliżył się rano do wsparcia 1,24. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja uważam, że w przypadku funta, podobnie jak w przypadku Australijczyka, jest szansa na uformowanie odwróconego RGR-a, jest szansa na zakończenie tego wodospadu spadków, tak? Tego dramatycznego po części, można powiedzieć, spadku, którego doświadcza funt od ponad roku, a tu przypomnę tylko, funt jeszcze w mniej więcej równo rok temu był w okolicy 1,42, natomiast w kwietniu był na poziomie 1,21, co oznacza spadek o 2000 pipsów, 2100 prawie, tak? Czyli 15%. To jest bardzo duża przecena i tu należy się, wydaje się, funtowi jakieś odreagowanie. Ale sygnałów kupna jeszcze nie ma. I jeszcze jeden niezwykle interesująca para walutowa jest to dolar-jen. Ostatnie dni przyniosły lekkie odbicie na dolarze. Dolar się troszeczkę wzmacniał i dalsze dramatyczne osłabianie jena. Przypomnę tylko, jen jest w silnym trendzie spadkowym, czyli pary jenowe w silnych trendach wzrostowych. Jest to efekt polityki Banku Japonii, który to Bank Japonii musiał wybrać pomiędzy wzrostem rentowności obligacji a utrzymaniem w zasadzie tych rentownościach na poziomie 0,2, 0,25, a osłabieniem waluty. I Bank Japonii wybrał to drugie, czyli wybrał osłabianie się jena za cenę, czy utrzymanie rentowności za cenę osłabiania jena. Innymi słowy, Bank Japonii zobowiązał się, że będzie bronił rentowności przy poziomach 0,25, nawet kosztem dynamicznego osłabienia swojej waluty. Efekt jest taki, że dolar jen jest najsłabszy, jen jest najsłabszy do dolara od 20 lat. Ostatni raz takie poziomy były w 2002 roku. Dolar jen jest powyżej 130 jenów za jednego dolara. Proszę zwrócić uwagę, to jest wykres miesięczny. Ostatni raz tego typu tak wysokie poziomy były tu, tak, tu, w 2002 roku, kwiecień 2002 rok. To w ogóle wszystko wygląda jak jakaś gigantyczna zmiana trendu, takiego bardzo, bardzo długoterminowego i to wygląda troszeczkę tak, jak ten dolar jen miał zmierzać na dużo wyższe jeszcze poziomy, czyli poziomy w okolicach nawet 150, patrząc z punktu widzenia długoterminowego. W krótkim terminie rynek jest ekstremalnie wykupiony, w krótkim, średnim terminie, bo przypomnę, rok temu, w zasadzie no półtorej, bo w styczniu 2021 dolar jen był na poziomie 103, dziś jest 131, 30% osłabienie jena w stosunku do dolara. Wydaje się, że wkrótce powinniśmy zaliczyć jakąś korektę. Tym niemniej każda korekta, każde zejście do dołu powinno być wykorzystywane do otwierania pozycji długich. Przejdźmy teraz do innych instrumentów. Zerknijmy na węglowodory, ropa i gaz. Ropa powolutku rośnie, ale ten wzrost jest niezwykle taki chimeryczny. Jest naprawdę, brakuje tu dynamiki. Wczoraj zaczęliśmy tydzień bardzo dobrze, otwarciem w okolicy 100, powyżej 120, tylko po to, żeby się zamknąć na poziomie 118,40 i dziś się otworzyć przy 119. Widać, że ten wzrost jest troszeczkę wymuszony raczej brakiem podaży niż jakimś zmasowanym popytem. Cały czas uważam, że ropa może mieć bardzo duże problemy z przebiciem poziomu 100, 130 dolarów za baryłkę, tym niemniej możemy w jakiejś końcówce fazy tego wzrostu dotknąć tego poziomu, dotknąć, przetestować, może lekko wybić. Natomiast na tą chwilę wydaje się, że kupujący nie mają na tyle sił, żeby sforsować ten poziom. W związku z tym mamy troszeczkę sytuację patową. Z punktu widzenia tradingowego pozostaje albo robić day trading, na zasadzie łapiemy 30 pipsów, 30 centów, 40 centów i zamykamy. No albo skupić się tu na szukaniu jakiejś okazji do kupna wsparć, czyli 116, 50, 117 i sprzedaży oporów 128, 129. Podobnie wygląda nadgaz, choć nadgaz jest dużo silniejszy i tu nadgaz wczoraj wyszedł na nowe wieloletnie maksima do 9,50, tylko po to, żeby się później cofnąć. Tak wygląda wykres 4-godzinowy nadgazu. Widzimy, że jest ten długi górny knot i tak się zachowuje nadgaz od dłuższego czasu. Proszę zwrócić uwagę, jak się zachował w końcówce maja, tak? Czyli tu. Tak samo wyjście na nowe szczyty, cofka, wyjście na nowe szczyty, cofka. I wczoraj to samo, wyjście na nowe szczyty i cofka, więc to chyba jest w tej chwili taka strategia, że lokalny spadek, nie wiem, 9,01, 9,02 to jest buy, odbija, wybijamy na nowe szczyty 9,70 sell, tak? I tak, i tak dalej, i tak dalej. Na razie dopóty, dopóki linia trendu wzrostowego trzyma, to cały czas jakieś lokalne korekty, lokalne dołki warto podkupować. Z towarów zwróciłbym jeszcze uwagę na jeden, na metal szlachetny, mianowicie na pallad. Pallad rzadko pokazuję, tym niemniej zwracam na niego uwagę, ponieważ ten instrument wydaje się, że szykuje się do jakiegoś dużego ruchu. Tak to wygląda w ujęciu półrocznym mniej więcej od początku bieżącego roku. Tak? Wtedy początek roku to jeszcze był wzrost palladu nawet tu w okolice 3300, 3400, maks był 3425, po czym kurs się prawie przepołowił, bo spadł na 1834 i teraz od mniej więcej połowy maja i stracił zupełnie zmienność i jest w jakimś ekstremalnie wąskim trendzie bocznym, jak na pallad 1950-2080. Wyjście z tego poziomu, przebicie dołem albo górą, myślę, że daje jakiś większy impuls, bo pallad na to stać. On potrafi się ruszyć nawet 10% w ciągu dnia. Więc tu dla takich graczy, którzy chcą zaryzykować, którzy lubią tego typu akcje, no to jest to wymarzone, przy czym trzeba pamiętać o tym, że wybicie może nastąpić dziś, a może nastąpić za miesiąc. Tym niemniej wsparcie to jest 1952, opór 2090 dolarów za jedną uncję palladu.
Niestety, ale ostatnie dni, ostatni tydzień to są bardzo duże nudy na indeksach amerykańskich. Zaczynamy drugi tydzień trendu bocznego. Szósta świeczka w ramach wąskiego trendu bocznego na oporze na indeksie S&P 500. Wsparcie 4075, opór 4200. Dzieje się to wszystko na tej różowej belce, którą Państwo znają. <clears throat> No i skoro nie chce rosnąć, to pewnie spadnie. Taki troszkę analiza na chłopski rozum. Bo no, mieliśmy trzy sesje wzrostowe i trend boczny. No, jeżeli to miałoby rosnąć, no to powinno pociągnąć, tym bardziej, że były ku temu okazje, a póki co nie ciągnie, więc obawiam się, że ten S&P 500 zaliczy za chwilę jakieś zejście poniżej 4000. Natomiast średnioterminowo na razie bronimy. Nie widzę jeszcze na razie szansy przed Fedem na zaliczenie nowych minimów, czyli spadek poniżej 3800 punktów. Spadek poniżej tego poziomu mógłby być spowodowany albo w mojej ocenie odczytem wysokiej inflacji w piątek, albo jakimś bardzo jastrzębimi decyzjami podejmowanymi przez Fed w przyszłym tygodniu. Tym niemniej myślę, że do piątku to nie dotrzyma, czy tam na pewno do Fedu nie dotrzymamy w tym trendzie bocznym i w końcu tu wyjdziemy górą bądź dołem. Ja myślę, że wyjdziemy dołem z tej tygodniowej konsolidacji i zbliżymy się tu do wsparcia. Natomiast to wsparcie na 3800 do Fedu myślę, że się wybroni. Podobnie jak w przypadku ropy, no chyba tu jedyne, co mogę na tą chwilę zalecić, to jest granie na jakiś tu albo trend boczny, średnioterminowy, albo próba podkupowania dołków ale to po spadku, tak, czyli okolice 3900 punktów na S&P 500, bądź w przypadku Nasdaqa kupno w okolicy 12 tysięcy, bo ten Nasdaq też nie może wybić oporu na poziomie 13 tysięcy punktów. No i DAX, który troszeczkę lepiej się zachowuje, ale DAX też, proszę zwrócić uwagę, podejście, cofka, podejście, cofka, podejście, cofka, tyle tylko, że jak tu Państwo widzą, te cofki są coraz niższe, a te górki wybijają poprzednie szczyty. Tym niemniej wydaje się, że ten DAXik będzie skłonny wkrótce zaatakować poziom 15 tysięcy punktów, dlatego też w przypadku DAXa jakieś lokalne cofki w chwili obecnej na poziom 14 300 to jest raczej na kupno.
No i na koniec chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze dwa wykresy. Mieliśmy wczoraj takie posiedzenie, takie spotkanie w Kalifornii odnośnie takie sympozjum programistyczne, gdzie Apple zwykle jakieś publikuje swoje newsy korporacyjne. No i zostało ogłoszone, że będzie stworzony zupełnie nowy system na iPhony, iOS 16, i że będzie odświeżony też iPad i nie wpłynęło to jakoś na wyniki, tym niemniej na notowania samego Apple'a, tym niemniej no Apple widać, że tu gdzieś, jak to zwykle Apple, tak, chce być innowacyjny, chce być unowocześniać te swoje produkty. Natomiast mówię o Apple nie dlatego, że gdzieś tam zmienia sobie jakieś tam oprogramowanie, tylko dlatego, że z punktu widzenia analizy technicznej jest próba wyrysowania odwróconego RGR-a na wykresie dziennym. Przypomnę, Apple jest w takim trendzie spadkowym, począwszy od nieudanego podejścia pod szczyt na 180. Swoje minimum tego spadku to było 130, czyli $50 spadł i teraz próbuje budować jakieś odwrócenie. Jaką bym przyjął strategię? Ja bym przyjął troszeczkę przewrotną strategię, bo z drugiej strony proszę zwrócić uwagę, jesteśmy poniżej takiego trendu, takiego kanału wzrostowego. Ja bym przyjął strategię taką, że krótkoterminowo do góry podejście, czyli spróbowałbym złapać jakiegoś longa w okolicy, nie wiem, 140, 142, po czym myślę, że będzie próba wygenerowania jakiegoś sygnału kupna, podejście pod 160, a tam mamy średnią 55, 200 oraz dolne ograniczenie tego kanału wzrostowego. I tam nie czekałbym na realizację pełnego zasięgu z odwróconego RGR-a, tylko zamykał pozycję i się odwracał. To taki pomysł na, ale to jest pomysł na powiedzmy najbliższe 2 tygodnie. Na dzień dzisiejszy. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia w czwartek.